Przede wszystkim gratulacje teamu L K S Lodziu na wygranym meczu. Wspaniała partia Jarosława Zytkowskiego i e, Michała. E, Zagrali su jak dorosli zawodnicy, pokazali, da imaju talent i że na pewno jesu na dobrej drodze, że zrobię karierę. Mi smo zaczęli bardzo źle mecz, za łatwo do, dostali, otworzyli rzut za trzy punkta. Mislim da smo spróbowali strefą zbog problema, które smo mali pod koszem, da ne možemo bronić Dlonskog i, i, i Sulimu. Bardzo smo wolno grali u tej strefi, strefa se nije przesuwała jak trzeba, zrobiło se dużo ovaj, pozycji za rzut za trzy punkta. Bardzo uda, udane pierwsze dwie kwarte rzutowo imao L K S za trzy punkta. Mi kiepski, nawet dziesięć trzy smo mali e, rzute wolne po pierwsze dwie kwarte. E, Do tego tylko Micić tak naprawdę u, u grze na pra, prawy sposób. Katastrofa Čomagić, to co je zagrał u odbroni na Jarosławu Zytkowską, pokazuje da czasami trzeba się zastanowić, czy młodym Polaku trzeba poświęcić tyle czasu grania albo e, ciągać takiego cudzoziemca, nie tylko niego, nego ima ich dużo u tej ligi i z tego nic nie wychodzi na końcu.
Zagraliśmy bardzo kiepsko w obronie. Dobre zawody rozegrał Jarosław Zykowski i Michał Michaliak. Mi w pierwszej kwarcie, drugiej to też obrona, to niczego mówiąc. A w trzeciej kwarcie i czwartej zagraliśmy dobre zawody, jak równy z równym, z zespołem L K S-em.
Cieszymy się, że ostatni mecz tutaj w Łodzi w tym sezonie wygraliśmy, bo, bo, bo z tym Poznaniem zawsze mieliśmy problemy, nie mogliśmy ich pokonać, zawsze nas dosyć mocno lali do tej pory. No dzisiaj my mieliśmy bardzo duże problemy z rotacją, bo przecież Piotr Trepka kontuzja nie może grać, Paweł Malesa to samo. Także graliśmy bez nominalnej jedynki, ale, ale udało nam się to jakoś zakamuflować ten problem i yy, myślę, że cały zespół dzisiaj zagrał w ofensywie bardzo dobrze. Trochę się posypała nam gra w obronie na początku trzeciej kwarty i Poznań odrobił szybko straty. Za dużo, za dużo mieliśmy też straty w drugiej połowie do przerwy tylko sześć, po przerwie jedenaście. To był nasz, nasz problem, no ale to są bardzo młodzi zawodnicy i w takich trudnych momentach czasami podejmują szalone decyzje, ale, ale w sumie na pewno dzisiaj możemy być zadowoleni, że udało się wygrać to spotkanie.
Cieszymy się podwójnie, tym bardziej, że graliśmy bez rozgrywającego Piotra Trepki, także było no troszeczkę ciężko. Michał też dopiero wczoraj przy, przyleciał w poniedziałek, aczkolwiek wczoraj dopiero ćwiczyli, ćwiczył jako jedynka na treningu, tak naprawdę pierwszy raz. No i tak jak mówię, cieszymy się ze zwycięstwa, teraz jedziemy jeszcze powalczyć we Wrocławiu i mam nadzieję, że wygrać.